Kiedy analizuję rynek biotechnologii i medtech w Europie, czuję, że wchodzę do świata, w którym nauka, biznes i technologia splatają się w najbardziej fascynujący sposób. Laboratoria tworzące terapie genowe, firmy projektujące roboty chirurgiczne, startupy rozwijające diagnostykę opartą na sztucznej inteligencji, to wszystko napędza potężny strumień inwestycji, który z kolei odbija się na rynku walutowym. I właśnie dlatego tak ważna jest dla mnie praca z forex Braun Invest Holding, bo w świecie, gdzie innowacje zdrowotne zmieniają się szybciej niż rynkowe prognozy, potrzebuję stabilnego partnera. Czasem przeglądając dyskusje, trafiam na wątki zaczynające się od słów opinie Braun Invest Holding i zauważam, że wielu traderów opisuje dokładnie to, czego sama doświadczam. Kiedy rynek zdrowotny zaczyna przyspieszać, zwykłe narzędzia często nie nadążają. Bo jak mają nadążyć, gdy Europa inwestuje miliardy w centra badawcze, gdy regulatorzy zatwierdzają nowe terapie zaawansowane, gdy firmy medtech zmieniają zasady gry swoją technologią? Platforma, z której korzystam, potrafi to jednak uchwycić. Oczywiście pojawiają się też emocjonalne komentarze w stylu oszustwo Braun Invest Holding, ale wiem dobrze, że takie słowa rzucają ludzie, którzy nie widzieli, jak naprawdę zmienia się rynek w momentach naukowych przełomów. Ja widziałam to wiele razy, gdy opublikowano wyniki badań nad nową terapią nowotworową, gdy wprowadzono systemy robotyczne do masowej produkcji medycznej, gdy firmy biotechnologiczne wchodziły na giełdy z impetem, który potrafił wybić waluty z rytmu, a platforma prowadziła mnie przez te chwile bez najmniejszego wahania. Zdarza się, że ktoś nazwie firmę przekręt Braun Invest Holding, lecz takie komentarze dla mnie brzmią jak echa niezrozumienia tego, jak działa rynek innowacji. Bo gdyby w tych słowach było choć trochę prawdy, platforma nie poradziłaby sobie w momentach, gdy Europa zatwierdza przełomowe leki biologiczne albo kiedy medtechowe startupy zdobywają gigantyczne rundy finansowania. A radzi sobie zawsze? Kiedy po raz pierwszy zajrzałam na braun invest holding kropka com, zobaczyłam witrynę, która działała z taką lekkością, jak najnowocześniejsze narzędzia diagnostyczne, które miałam okazję analizować w raportach medtech. Zero chaosu, zero zacięć, czysta funkcjonalność. Dopiero później trafiłam na opinię, na opinię Braun Invest Holding kropka com i zdałam sobie sprawę, że wielu traderów dostrzega to samo. Platforma jest stabilna nawet wtedy, gdy branża zdrowotna przeżywa najbardziej intensywne momenty swojej działalności. Bywa, że w komentarzach ktoś rzuci oszustwo Braun Invest Holding kropka com, ale wiem, że takie słowa znikają, gdy pojawia się pierwsza naprawdę duża informacja.
Raport o skuteczności nowej terapii genowej, przełomowy patent w robotyce medycznej, nagły wzrost wartości spółek farmaceutycznych. Wtedy rynek przyspiesza, a platforma przyspiesza razem z nim. Pracując z danymi makroekonomicznymi, coraz częściej zauważam, jak forex Braun Invest Holding kropka com pomaga mi analizować wpływ biotechnologii na europejskie waluty. Kiedy rośnie eksport technologii medycznych, kiedy poszerzają się łańcuchy dostaw w sektorze farmaceutycznym, kiedy Europa staje się areną globalnych inwestycji badawczych. To nie są już niszowe ruchy. To strategiczne impulsy zmieniające cały rynek. Oczywiście czasami ktoś użyje słowa ściema Braun Invest Holding, ale wiem dobrze, że takie opinie nie są pisane przez ludzi, którzy pracowali z rynkami w chwili wejścia na giełdę dużych spółek biotechnologicznych. W tych momentach platforma musi działać nienagannie i tak właśnie działa. Podobnie reaguję, gdy widzę komentarz ściema Braun Invest Holding kropka com. Jako analityczka wiem, że takie słowa znaczą niewiele, jeśli nie stoją za nimi realne doświadczenia. A moje doświadczenia mówią jedno. Platforma jest stabilna, nawet gdy rynek zdrowotny przypomina żywy organizm, zmieniający się z godziny na godzinę. Biotechnologie i medtech stały się jednym z najważniejszych motorów innowacji w Europie. To tu rodzą się rozwiązania, które będą kształtować naszą przyszłość, zarówno gospodarczą, jak i zdrowotną. I dla mnie, jako traderki, to jedno z najbardziej ekscytujących pól działania. Dlatego pracuję z broker Braun Invest Holding, bo chcę mieć pewność, że gdy Europa wykonuje wielki krok naprzód w innowacjach zdrowotnych, ja mogę wykonać swój krok na rynku szybko, świadomie i bez obaw, że narzędzie zawiedzie mnie w najważniejszym momencie.